Siema, ja jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku wbiję sobie pułkownika Ruffsa na dwudziestą rangę, więc dzisiaj taki dosyć szybki odcinek, natomiast żeby on był jakoś mega szybki, no to bym musiał wbić, słuchajcie, pierwsze miejsce na solo, bo jak widzicie, brakuje mi równo dziesięciu pucharków, a na wbicie pierwszego miejsca na starciu solo szansa jest dziesięć procent, więc nie jest ona jakaś duża, jest to mała szansa, dziesięć procent, żeby yy, wbić to w pierwszej gierce. Zobaczymy, czy się uda, wydaje mi się, że yy, no po prostu nie wiem, nie wiem, będzie ciężko, będzie ciężko, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie szybki, bo to jest taki szybki, luźny odcinek z wbijania dwudziestej rangi, więc zanim jeszcze zacznę tą rangę wbijać, to jest, jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywali powiadomienia o moim filmie, bo jeśli lubicie po prostu cały mój kanał, was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz zostawcie taką łapkę w górę, jaką tutaj widzicie pod tym filmem, będzie mi niezmiernie miło, więc dziękuję za, dziękuję za każdą łapkę w górę pod tym filmem. Oraz zapraszam do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby w Brawl Stars. Co ciekawe, z których jeden jest em, top pięćdziesiąt Polska, więc warto do, zaglądać do opisu i warto wbijać do moich klubów. No i jak widzicie, ja tutaj zrobiłem taki dosyć szybki wstęp, ponieważ właśnie chcę, żeby ten odcinek był taki szybki, żebyście sobie mogli go tak szybko obejrzeć. E, a więc co, nie przedłużamy i lecimy do pierwszej gry. Dobra, więc jestem tutaj już razem z pułkownikiem Ruffsem e, na arenie. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. E, dobra, tutaj muszę się mm, przygotować e, na tą gierkę. Uwaga, proszę państwa, tutaj tam Bea już nas atakuje, ale dobra, zbieramy sobie skrzyneczki. Skrzyneczki to podstawa, dobra, bierzemy sobie to wszystko. Okej, ładnie, wszystko pięknie, dobra, ciśniemy. Dobra, lecimy może na górę, nie będę się do tej Bea tutaj zbliżał na razie, skupmy się na skrzynkach. Start słaby, bo tak naprawdę prawie cały czas na początek stałem w miejscu. Ale dobra, tutaj teraz ziomka obijam. Dobra. Dobra, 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 dobra. I, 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 proszę państwa, obiłem i teraz ta Bea, wiedziałem, że ona będzie chciała mnie tutaj. Aj, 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 nie, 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 nie. Dobrze, pokonałem ją, ale tam, kurczę, ta, każdy mi, ca, ca, cały czas mi kradną. Nie, no i szóste miejsce, no a tak dobrze mi szło, no wszyscy się musieli na mnie rzucić, bo mi tak dobrze szło. Sami widzieliście. Dobrze, druga gierka wystartowała, no i ten odcinek jednak potrwa dłużej niż myślałem. Yy, no bo, no wiadomo, miałem dziewięćdziesiąt, znaczy dziewięćdziesiąt procent szans, że potrwa on dłużej i yy, no jakby dziesięć procent, że będzie on taki krótki, więc tutaj będzie on jednak nieco dłuższy, natomiast nie będzie on jakiś bardzo długi, mam nadzieję, bo nie chciałbym, żeby s-, był z tego film jakiś mega długi. Oj, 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 tutaj nie, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie, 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 proszę, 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 niech ten film potrwa dłużej.
Proszę, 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 dobra. Ale to już, słuchajcie, miałem takie załamanie na chwilę, że już myślałem, że normalnie <laughs> nie wiem, że normalnie <laughs> nie wiem, że przestanę ten film nagrywać normalnie. Eee, <laughs> dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej, nie jest aż tak źle. Dobra, słuchajcie, nie, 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 to, to oni są za mocni. No, ten Karl jest za mocny, ja tam nie idę w ogóle. Ja tam nie idę, dobra, trzeba trochę tą Pamkę przeatakować, żeby sobie troszeczkę chociaż ulcika nabić. Ona łapkę w górę pokazuje, dokładnie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. E, bardzo dobrze tutaj, Pamko, pokazujesz. Generalnie ja tutaj rzu- rzucę sobie to. Dobra, ładnie. Jej wieżyczka trochę oberwała. Właśnie taki był mój zamiar, żeby trochę ta wieżyczka oberwała. Dobra, i już nie ma tej wieżyczki. E, No i tutaj co? No, tam na środku jest dużo osób zapewne. Tam jest pewnie ten Karl, ale nie wiem. Ja wolę się tam nie zbliżać, słuchajcie, bo ten Karl y, straszy, straszy. E, o, jednak ten Karl jest tutaj, no nie gadaj, że ten Karl całą gierkę mnie normalnie tutaj prześladuje. Dobra, ten Karl jest chyba najmocniejszy ze wszystkich przeciwników, trzeba na niego uważać. I może tutaj go trzeba postarać się pokonać. E, fajnie by było, jakby on padł, bo on tutaj jest największym e, wrogiem. I tutaj dobra, ja nie chcę, by ten bot pójdzie do tego Karla, ja nie chcę nawet tych perkubesów, po prostu ja chcę tutaj przetrwać. Dobra, pokonam tą Pamkę, proszę, by ta Pamka chociaż tutaj została pokonana. Dobra, ładnie, ja się już cieszę, bo już jest dobre miejsce, już mamy, słuchajcie, na plus, już mamy na plus, więc jest, jest dobrze, jest dobrze, już mamy na pewno na plus. Dobra, trzecie miejsce, dobra, trzeci już jest trzeci, super i proszę, drugie miejsce zajmijmy i będzie mega kozacko. No jak widzicie, drugie miejsce teraz może być nawet wygrana, słuchajcie. Jest, mamy wina, nice! Okej, trzecia gierka wystartowała i mam nadzieję, że to będzie ostatnia gierka w tym odcinku, ponieważ ym, brakuje mi jednego pucharka równo w tym momencie, tylko jednego pucharka, więc mam nadzieję, że większych problemów nie będzie, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, trzy gierki, y, przy okazji trzeci. Mam nadzieję, że tutaj y, ten jeden pucharek uda mi się wywalczyć, bo jak nie, to słabo by było. Dobra, bo ja tutaj za bardzo się wychylam, już za bardzo tutaj widzicie, już się tutaj poczułem, że już tutaj poczułem dwudziestą rangę i to już tutaj kozaczę normalnie. <laughs> Lecimy, lecimy, nie śpimy, tylko tutaj walczymy. Dobra, nie, trzeba uważać, trzeba uważać, bo tutaj jest niebezpiecznie. No, wiedziałem, no wiedziałem, ale no nie, dobra, to w kolejnej gierce się uda. W tamtej, w tej gierce, którą przed chwilą grałem, straciłem tylko jednego pucharka, jeden pucharek, więc no... Yy, no tam za bardzo podjechałem tą Bea, to było tak bez sensu, no ale dobra, trudno, no. Yy, tak naprawdę tam ta gierka trwała mega krótko, więc tak jakby wiecie, tak jakby jej nawet nie było. Yy, straciłem też tylko jeden pucharek, więc teraz mi brakują dwa, większych pro problemów nie powinno być. Yy, no wy się pewnie cieszycie, bo macie dłuższy, dłuższy film, więc w sumie nawet fajnie, <laughs> natomiast nie fajnie dla mnie, bo muszę tutaj dłużej grać i tutaj wiecie, muszę tutaj się stresować, czy mi wyjdzie, muszę tutaj dłużej powalczyć o tą dwudziestą rangę. Dobra, ładnie, ładnie i tutaj wydaje mi się, że teraz już to wbijemy w tej gierce, tak mi się wydaje.
E, no bo tutaj naprawdę całkiem dobrze mi idzie. Już pięć power cubesów, sześć osób, e, więc tutaj już jest naprawdę dobrze. Jak będzie czwarte miejsce, to już będzie na pewno dwudziesta ranga e, wbita w tej gierce. Jeśli chodzi o piąte miejsce, to chyba nie. E, ale jeśli chodzi o czwarte, to jestem raczej pewien, że wtedy by była dwudziesta ranga. Dobra, teraz tą Jessie tylko tutaj pokonać i będzie fajnie. E, dobra, ona tutaj e, za tym murkiem cały czas się ze mną tutaj droczy. Dobra, no spoko, poczekamy sobie, poczekamy sobie. Dobra, tamtego, obijmy sobie tego El Primo, bo on jest dosyć mocny. Dobra, ładnie, tutaj pięknie, cyk, Colt oberwał i bardzo ładnie. I teraz dobra, ładnie, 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 zbieramy to i teraz proszę, lecimy po wina, lecimy po wina, musimy to wbić w wielkim stylu. Dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie, teraz tego bota tylko. Dobra, może ja się jednak nie walę w tego bota, tylko się podleczę i lecimy po wina, po wina. Ym, trzeba jeszcze tylko tą Jessie pokonać i będzie win. Także proszę państwa, dwudziesta ranga wbita w wielkim stylu. Dobra, proszę państwa, tutaj pucharki dodawane, żetony dodawane i jak widzicie, gwiezdne żetony również dodawane. No i mam dwudziestą rangę, a więc udało się. Yy, zostawcie oczywiście łapkę w górę, napiszcie w komentarzu dwadzieścia, bo wbiłem dzisiaj dwudziestą rangę. Subskrybujcie również mój kanał. Yy, oczywiście jak napiszecie w komentarzu dwadzieścia, no to przypnę wam serduszko. Yy, więc myślę, że warto tak napisać. No i co? Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. A ja już nie przedłużam tego filmu, yy, ponieważ miał, miał być to krótki film z, z wbijania dwudziestej rangi, a więc ja już nie przedłużam tego filmu. Trzymajcie się, no i cześć!